I tu jesteśmy w pociągu już do Samarkandy. To jest ten szybki pociąg. Tak. To mamy kierownika pociągu. I tak wygląda nasz wagon. Tu mamy na bagaże i z dosyć dużo miejsca. Jest prąd, jest wifi darmowy. Także można działać. कोई घर वगैरह नहीं होता क्योंकि इन्होंने मुख्तफ जगह पर रहना होता है इनके साथ ही ऊँट होते हैं जिनको ये चलाते हैं